Macie kosiarkę z napędem, zauważyliście, że napęd osłabł. Czy trzeba koniecznie wymienić jakąś część? Nie. Można spróbować podregulować linkę, która napręża nam cały napęd. Oczywiście taka regulacja nie w każdej kosiarce występuje, ale tutaj akurat i w większości modeli Husqvarny posiadamy taką regulację. Jest ona tutaj. Co ona nam powoduje? Robi większy dystans między dźwignią a przekładnią, przez to samo bardziej napręża. Dlaczego tak się dzieje? Zużywa nam się pasek napędowy oraz koło napędowe, które jest usadowione na wale. I żeby pominąć wymianę tych dwóch elementów, możemy właśnie zrobić taką szybką naprawę. Oczywiście to nie jest na wieki. Sama regulacja linki polega na poluzowaniu tej śruby, wykręcenie tej i skontrowanie z powrotem tej. Czyli linka się wydłuża, robi się dłuższa droga, dźwignia bardziej napręża linkę, bardziej napręża układ napędowy. Jeżeli zakres nam się skończył i jeżeli maszyna dalej słabo ciągnie, należy wymienić któryś z elementów albo obydwa. Po wymianie trzeba wrócić do ustawień fabrycznych, czyli skręcić z powrotem linkę do zera.